Siemaneczko, z tej strony Joshy. Witam was w kolejnym odcinku. Jak zwykle jest ze mną, już niezastąpiony majster, operator.
No,
<laughs>
no cześć, cześć.
No, a dzisiaj akcja ziemniaczki. Opchnęliśmy pole tamto, co mieliśmy tam daleko, nie pamiętam numerku.
11.
11, tak?
Tak.
No to pole numer 11. Troszkę kasy mamy, trzymamy zaoszczędzone, bo jak sprzedamy soję, to prawdopodobnie będziemy kupować jakieś większe pole. Natomiast dzisiaj musimy wykopać ziemniaki, no bo już, jak to mówią, czas najwyższy, także działamy z tym i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ale maszynka całkiem niezła, pokazałeś?
No tak, cały czas pokazywałem. Jest no oczywiście kupiona też za kasę z pola. No niestety nie mieliśmy jak inaczej tego zrobić, także musieliśmy podjąć taki, a nie inny krok, ale to dobrze, bo zmienimy sobie pole na jakieś może bliżej, może trochę większe. Natomiast majster, pytanko mam, czy tu nie trzeba usunąć łęcin przed kopaniem tych ziemniaków?
Raczej mi się wydaje, że nie. Możesz spróbować.
No.
Jak się będzie zapychać, to wiesz. Nie w tą stronę wjeżdżasz, ale okej.
To trzeba. No wiem, że wjeżdżam w lewo, tylko muszę wykręcić jakoś z tym gabarytem, panie. Czekaj. Tak. I tuti tuti. O, dobra. Próbujemy.
Zobacz, czy nie musisz opuścić.
Okej. A muszę. Dobra. Czekaj, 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 czekaj. Okej. Stary, bo ja nie widzę, gdzie kopię.
O!
O! O, stary, chyba kopiemy ziemniaki. Czekaj, ja sobie ustawię jakąś prędkość taką sensowną.
No stary, lecimy z koksem. Nie, 9 to jest zdecydowanie za szybko. Stary, takie mi się zrobiły ciemne te shadery, że nic nie widzę. Prawie.
<laughs> W końcu jedziesz w cieniu, nie? Jak w normalnym życiu.
No tak, tak. Co chyba chłopie światła włączę. <laughs>
<laughs>
Dobra, jest. O stary. To kopanie to będzie przerąbane.
A to, no mówiłem, że już jest przewalone.
Chyba się zmienimy zaraz, nie? Nie chcesz pokopać trochę ziemniaczków? A później na obiad chciałbyś jeść, kurde.
No nie wiem, nie? No to zostanę tutaj przy mojej Bercie.
<laughs> Czyli mówisz, że będziesz ryż jadł.
No i makaron.
<laughs> Kurde, czekaj, bo tu są krzaki. Stary. Się nawet nakręcić nie ma jak.
Dobrze, to auta nigdy nie jadą, nie? Takie zadupie.
No właśnie. Tak. Psy dupami szczekają. Dobra, czekaj. Puszczamy i lecimy.
Mijak!
To, gdzie, jaki mi... Nie mam mijaka, panie. Czekaj, bo ja tu nic nie widzę, przysięgam.
O bekę. To był najlepszy pomysł, żebyś to kopał.
<laughs>
Jezu, taki mam święty spokój.
Majster, zamorduje się. Nie było wziąć jakiejś dwurzędówki?
Nie ma.
Przynajmniej?
Lecisz z tematem, Andrzeju. No, bo w brzuskę smoleńską wiedziesz.
Nie, nie, nie. Ja tu umiem operować ciągnikiem. Marki Ursus. Dobra. Okej. Stary, ja pierdzielę.
Ale leci.
Chłopie. To jest masakra.
Ile tam masz już?
Tonę!
To ile procent?
56.
Człowieku, idzie jak złoto.
No. Wow.
Na razie sobie tak rozkop, a później nie jeździ tak po tych łęcinach, kurwa.
No wiem.
Bo to wygląda jak psu w dupę.
Nie no dobrze, biorę między koła, nie?
No, to tak, no.
Dobra.
Do końca życia będziesz <laughs> jeszcze dłużej.
Chłopie, ja tu... Dzisiaj, drodzy widzowie, polecam poduszkę i kołdrę, bo możecie spać spokojnie na tym odcinku.
<laughs>
Nic się nie będzie działo. Ja będę jeździł w tamtą i z powrotem. Także jak ktoś ma problemy ze snem, proszę bardzo, jest rozwiązanie. Nazywa się Farming Simulator by Joshy. Gospodarze z miasta i odcinek o zbieraniu ziemniaków.
Ej, ej.
<laughs>
To tak to jest. Ja tutaj zobaczę nasze krowy, jak to wygląda.
O, popatrz do naszych krów. <clears throat> W międzyczasie, nie wiem, książkę poczytaj czy coś.
Już 8 miesięcy mają. Tak to Joshy było. Od którego miesiąca one tam mleko dają?
Ojej, nie pamiętam.
12. 12 chyba. No. Chyba coś takiego.
Czekaj, czekaj, może przejadę tu w ogóle? No dobra, jest po krokach, ale przejadę. O Boziu, bo tu jest drzewo.
No, czyli w tym sezonie zebraliśmy tak. 14 ton pszenicy. Wiadomo, 14 tysięcy litrów, ale powiedzmy, że będziemy to nazywać tony.
No to powiedzmy, że umownie to będą tony, no.
I 11 ton soi. Tak.
11 ton soi, tak?
Tak, tak.
Czyli biorąc pod uwagę ceny, no to jakieś z 20 koła powinniśmy łapnąć.
No, pi razy drzwi.
Czekaj, bo się zablokowałem pod drzewem.
Ja jeszcze tutaj dla ciebie kolejną akcję przygotuję.
No chyba dzisiaj już kolejnej akcji w tym odcinku nie zrobimy, bo póki co to mam akcję ziemnioki.
Jak ci się znudzi, to będziesz miał.
A co masz ciekawego dla mnie?
Gnojowice.
Na które pole?
42 obok ciebie. Po pszenicy.
A, no tak, no w sumie pasowałoby, wypadałoby. Czekaj, bo sobie wziąłem kabel od tego, od słuchawek krzesłem. Aha. Klasyk. Dobra, wracam. I 42 mówisz po. A, Majster Error.
Jaki?
Podjedź tu na łąkę z tą przyczepą.
Jaki? Teraz.
I muszę wyładować.
No to musisz mięsień O kliknąć.
No tak, a tylko że chodzi o to, że
Już lecę. No jadę.
paczkę, bo chodzi chłopie jak kombajn. Kombajn. Ej!
Kierowca bombowca.
Widać. No.
No podjedź jakoś do mnie.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj, ja sobie cofnę tam pod ciebie. Bo to
No.
wymaga więcej.
Jaki elegancki masz wałek wolny czerwony.
Czekaj, czekaj, czekaj. Pomocnika włączyłem. Przypadkowo miski na kierownicy. Ej. Majster. Problem, nie mogę cofnąć. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie, nie. Chodzi o to, że nie mogę cofnąć, bo mam kolizję z tobą, wiesz? O to chodzi.
O!
O! Aha. To było, czekaj. Dobra. Wkładamy. Ja wracam do tak zwanego przyjemnego zajęcia. Hehe.
No dobra, ale teraz sobie będziesz sam podjeżdżał na razie.
No. Kurde, ucho mnie zaswędziało. Też tak możesz się ucho w środku swędzi?
A, czasami tak.
No ja właśnie tak miałem.
No tutaj próbuję zalać gnojowicy do środka. O! Człowieku, ona siada na ośce.
Tak?
O panie. No. I dobra, tak ci tutaj zestawik zostawię. O.
Majster, ja bym chciał zobaczyć, jak ty pięknie kopiesz te ziemniaki.
Myślałem, że chcesz zobaczyć, jak ja pięknie rozlewam.
Ja bym chciał zobaczyć. Ty nie gadaj, że nie opuściłem. <laughs> O, żeż ty wcale. <clears throat> No to ten.
<laughs>
<laughs>
A, kotki dwa, szaro.
Majster, że wiesz co, ja ci cały wyślę ten odcinek do shortsów. Co? <laughs>
Ewidentnie.
No chyba tak. O, dobra, teraz idzie. Teraz idzie. Światło sobie włączę. Dali nic nie widzę. I ze środka trochę pokopię. Będzie łatwiej. O, majster świeci latarko, żeby mi doświetlić. Przesuń się, bo cię chłopie zmiotę tym ciągiem.
Ale leci. Ja to GoPro nagrywam, nie?
Aha, te timelapsy.
Akcję. No jak?
Dobra, mam nadzieję, że się znowu nie zaklinuję pod tym drzewem. Czekaj, bo dostałem gałęzią w twarz.
Ajajajaj.
A ja Coco Jumbo.
Ale ci idzie ładnie, zobacz. Elegancko.
No stary, już się wprawiłem. Teraz to już jest, to wiesz, ta kopaczka to jest mój drugi przyjaciel. Ale gdyby nie 60, to ci powiem, że oj, ciężko byśmy mieli to zrobić.
<laughs>
60 i jej zwrotność jest niezastąpiona w tym momencie.
Je, przez krzoki. I przez krzoki. <laughs>
I cyk.
I jak leci.
Chłop!
Ty fula zaraz nie będziesz miał?
Nie, 70%. Spokojnie, pilnuję.
O. Ty mówiłeś, że przerąbane będzie kopanie tych ziemniaków.
Gonna keep you up.
Chłopie, sama przyjemność.
O. 2 metry wykopane, lecisz dalej.
<laughs>
O mój Boże.
Czekaj, czekaj, czekaj.
To ja jadę tam z tą beczką dalej.
Nie, no to dawaj. Ja też bym chciał popatrzeć, jak ty kopiesz. Pokaż, co potrafisz.
To daj.
To czekaj, dokończę już ten rządek, pojedziesz w tamtą stronę, ładnie rządeczek, przelecisz. Tylko jeden rządeczek dokończę i już ci daję kopareczkę. Dobra, to tu sobie już chyba majster poradzisz.
Masz ciągnik przygotowany, nie?
No wiem, ale chcę zobaczyć, jak jeszcze ten, jak jeździsz.
Zalane i tak dalej. Opuszczone to jest czy podniesione?
No nie wiem, no popatrz sobie.
Podniesione.
Podniesione, no. Ja podniosę. I nasz.
No jak? To jest pełno. Ty.
Tak, co ty gadasz?
No.
To myślałem, że...
Pełną maszynę mi zostawił.
No to myślałem...
I zbieraj se, nie?
Czekaj, podjadę ci tam, stój.
Nie, jadę tam. No bo dobra, niech ci będzie.
Czekaj. Tylko bieg zapnę. Podjedź ty, bo ja nie dam rady. Chyba, nie?
No to jaki to ma skręt? To 60.
No. Chłopie, idealny. Mówię, gdyby nie 60, to byśmy tego nie zrobili. Sypią się ziemniaki. Było, zaraz będzie... A nie, jeszcze nie. Dobra.
No to cofam do tyłu, jeszcze raz co to robię.
Dobra, Berta zgaszona. Ja chcę to zaobserwować i zaraz lecę rzucić gnojowicę tam.
I co, lecą? Lecą.
A co? Pa, jak to. Elegant! Dobra, ja lecę tam, bo czeka na mnie ten. Napełniłeś?
A.
Ja widzę.
Chłop, jakie skupienie.
<laughs> Full focus.
Na pełnej. Full focus.
Gdzie ją dałeś? Halo?
To, no tam masz, przy krowach.
Dobra. Jaki? A, bo tu ciemno jak kozi. Dobra. Już wiem. Wszystko. O, odpiąłeś mi tura, Bóg ci w dzieciach.
No, żeby było ci troszeczkę łatwiej, nie?
Mhm.
<laughs>
<laughs> Bym się pewnie nie zmieścił. Mówisz?
Pewnie nie.
No ale by było więcej kontentu na TikTok. <laughs> Trzeba szukać we wszystkich sytuacjach pozytywów.
Jeszcze żyję, pozytyw. <laughs>
<laughs> Mówisz, że jeszcze cię nie zabiła nuda?
Tak.
O Jeziu, jak to wąsko rozrzuca. Się nie da szerzy?
Nie na te pole, mordo, ale tam też możesz.
Nie na te?
Bo po pszenicy miało być, nie?
A, po pszenicy. A to po soi też. A ty włączyć podwójną dawkę?
Lepiej nie.
Czego? Ty?
Bo nie wiem, czy nas stać na to, nie? Nie mam aż tyle gnojowicy.
Tak, to wiesz co, przejadę tu kawałek. Dojadę do końca pola i przejadę po pszenicy. Haha. Stary milion IQ. Patrz, jak można wybrnąć z pomyłki. Dobra, no to cyk. Wyłączam. Aha, właśnie zawaliłem. Nie komentuj.
<laughs> Unlucky, unlucky.
No właśnie. Tak bym to nazwał. Dobra. To lecimy po pszenicę.
Tyku. Ty, na tym nie widać w ogóle, gdzie to się robi. No, trzeba na czuja jechać. Masakra. Bez kitu, tu nie widać zupełnie.
Ja to kolejny zbiornik wyrzucam, nie? Ziemniaczków.
Tak?
Tak.
To ci powiem, że te ziemniaki sypią jak głupie. Nie?
No, 4,5 tony, nie?
To spoko. Ale te ziemniaki to pewnie jakieś grosze po 600 pewnie, nie? Dobra, tu hops.
No jak tam ci idzie?
A, jeszcze. Dobra. Kończył mi się zbiornik. A my kończymy ten odcinek. Trzymajcie się. Cześć!
Siema.